Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Siemano, Hubert Miściwojewski, razem ze mną Alan Kwieciński.
Dobry wieczór wszystkim, cześć.
Dobra, Alan, komentujemy na gorąco, jeszcze klatka za nami, te dymy z ważenia, co tam się wydarzyło?
No co, jak zwykle nie ogarnął emocji, nie ogarnął swojego, zajebał mi z łokcia znowu z partyzanta. Dla mnie to jest zwykły, kurwa, brak zasad, on kurwa wielki zasadowiec, szmata zwykła, bez zasad i tyle, będę to podkreślał na każdym kroku.
Alan, rozmawiałem z Denisem, mówił, że byłoby spokojnie, gdybyś nie ruszył na niego z głową.
Ale co spokojnie, słuchaj, on cały czas się pchał na mnie głową, to jest kurwa face to face, tak? Jesteśmy sobie blisko. Normalnie jak sportowcy, kurwa, ile sportowców, kurde, kurczę, wiesz, nie wiem, UFC, KSW i tak dalej, mają face to face, kurwa, blisko siebie są. Czy ktoś, kurwa, reaguje? Nie, to są sportowcy. Ja tak samo się zachowuję. Normalnie face to face, a nie jak, kurde, wiesz, wypuszczony, kurwa, wiesz, z buszu tak naprawdę.
Podejście numer 2, Denis ruszył na ciebie od razu.
No, zobacz, zobacz, no i zobacz, widzisz, kurwa, ruszył, ty, bo on nie ma zasad, to jemu już psychika pękła.
A powiedz mi, a jak twarz, jak głowa, bo Denis mówi, że dostałeś nie z łokcia, tylko z przedramienia bardziej.
No gdzie, a chcesz zobaczyć w slow motion? Patrz, już ci pokażę.
Dawaj, pokazuj, pokazuj tutaj.
Wej, Walas! Chodź na chwilę!
Jemu padł telefon.
Patrz ci telefon?
Tak, tak.
Dobra, zaraz ci zobaczysz, patrz. Patrz. Z łokcia normalnie dostałem.
To, ale, a.
Normalnie jest tam slow motion, jest normalnie.
Slow motion trzeba zobaczyć, ale okej.
Ale spytaj się Walaska.
W
Normalnie z łokcia jest, normalnie widać, że z łokcia dostałem. Normalnie z łokcia.
każdym razie przymroczyło trochę, czy nie?
Nic, nic, zero. Zero. Jeżeli on będzie miał takie same ciosy jutro, jestem w domu.
Alan, miało
Ja już jestem w domu, ja już jestem w domu, ja się bardzo dobrze czuję. Ja się bardzo dobrze czuję.
być te podejście numer 3, jednak chyba organizatorzy nie pozwolili ci wyjść z tego, co widziałem, bo chciałem, żebyś to naprostował, bo ludzie też myśleli, że ty nie chciałeś wyjść.
Tak, tak, nie, absolutnie, absolutnie. Ja chciałem wyjść normalnie, włodarze zaciągnęli normalnie siłą, Alan, kurwa, uspokój się, nie wychodź już tam i tyle, no. A jednak co oni, kurde, każą, to tak trzeba robić, tak?
Alan, czytałem dużo komentarzy w internecie po waszym face to face, po waszych face to face'ach na konferencjach. Dużo osób zarzuca ci, że trochę obawiasz się Denisa.
Nie obawiam się go, zobaczycie jutro, naprawdę się go nie boję. Naprawdę się nie boję, jednego się boję, żeby nie faulował. Żeby nie faulował, żeby bił się normalnie, że on jest mistrzem Polski w K1, tak jak się uważa, i bił się w kickboxingu, to niech się bije tak jak przystało na mistrza Polski, tak?
W jakich w końcu bijecie się rękawicach? Dwunastkach?
To jest jeszcze do dogadania. Mamy już kupione rękawice, mamy kupione dziesiątki, miały być dwunastki, zobaczymy. Mają jeszcze do jutra czas.
Za 24 godziny się bijecie i wy nie wiecie takich rzeczy, jak to jest.
No, dla mnie to jest bez różnicy, już dla mnie to już bez różnicy jest, naprawdę.
Właśnie, czy to nie jest teraz trochę tak, że to jest dla ciebie taka sprawa honorowa, wygrać ten pojedynek?
Tak, to już jest dla mnie, to już jest honor, to już dla mnie to już jest honorowa sprawa. Przesadził po prostu, dzisiaj już przesadził.
Alan, ty mówiłeś, że to jest twój najtrudniejszy przeciwnik, ale też czy to jest przeciwnik, z którym najbardziej chciałbyś wygrać, którym To właśnie to, co mówiłem, sprawa honorowa.
Tak. Nie to, że mi się to marzy. Znaczy ja cały czas no, z tyłu głowy, cały czas tę walkę wizualizuję. Jak mam podejść, cały czas chodzę, gdzieś tam jestem, kurde, sam, cały czas robię te przyruchy, kurde, wiesz, uniki, cały czas, kurczę, wizualizuję sobie tą walkę. I ja wiem, że tę walkę jutro wygram. Wiem to.
Wydaje się, że Denis najbardziej będzie groźny na początku walki. On waży 106 kg, 21 kg więcej od ciebie. Wygląda na to, że tam będziesz musiał najbardziej uważać, początek pojedynku.
Dobrze, ja jestem cały gotowy na 3 rundy. Mam kondycję, czuję się perfekcyjnie, nic mi nie dolega. Chciał mnie znokautować tutaj tym łokciem, co mu się nie udało. Wszedł czysto, zobaczył, że kurwa nic się nie dzieje, a co dopiero jak jutro wejdzie, jeżeli łokieć jest bardziej niebezpieczny, goły łokieć jest bardziej niebezpieczny niż pięść w rękawicy, tak?
A czy wiesz, trzeba Denisowi oddać, że ma siłę w tym ciosie. Oglądacie jego pojedynek na IFM-ie?
Ale proszę ciebie, tam goście wychodzą na powypłatę tak naprawdę. Ja wiem co to jest, no.
Kolejna sprawa, miał być ten pojedynek 1 na 2. 1 na 2, jak to wygląda? Będziecie przyjmowali tą propozycję? Na pewno tego nie będzie jutro, bo jest za mało czasu do gali.
Tak, jak najbardziej. Ja jestem jak najbardziej otwarty na propozycję. On będzie się bił 1 na 2, bo będzie się bił ze mną i jeszcze on będzie się bił ze swoimi myślami, ze swoim stresem. Więc wychodzi 1 na 2.
To tak, tak poematycznie do tego podszedłeś, widzę, poetycko.
Oczywiście, oczywiście.
Alan, nie masz dość już tego wszystkiego, co się dzieje? Nie masz dość tej presji
Mam trochę. Chciałbym jakiś sportowy, fajny pojedynek. Na pewno chciałbym jeszcze stoczyć parę walk w tym roku. Mam plany mocne na ten rok, tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o walki. Tu nie chcę, znaczy nie chcę mówić, kogo mam teraz na myśli, ale obiecuję ci, że po walce ci powiem, z kim chciałbym się najbliższą walkę stoczyć.
w wywiadzie?
Tak, po walce.
Dobra, okej. Słowo, kolejna sprawa. Ja rozmawiałem też z Denisem, mówię, kiedy on zadałem mu pytanie, czy spodziewał się, że to wszystko się przeobrazi aż tak bardzo, mówił, że nie spodziewał się, że to zajdzie aż tak daleko, a jak to wyglądało u ciebie?
Chodzi ci o dzisiejszy dzień? A.
Ogólnie, o ten cały wasz konflikt.
No widzisz, no burza robi burzę. A że on robi gówno burzę tak naprawdę, ja tylko odpowiadam. Ja nie kąsam pierwszy, ja nie zaczynam pierwszy. Jeżeli ktoś mnie zaczepia, to ja nie będę stał próżny, bo zaraz ludzie mi wysyłają, kurwa, co, boisz się, boisz się, boisz się. W końcu odpowiedziałem.
Dobra, to chyba znak, że trzeba kończyć. Alan, widzimy się jutro, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia jutro. Trzymajcie kciuki.
Trzymaj się.